Kochani, każdy nowy trend kusi. Zrób kurs, wrzuć TikToka, w 2 tygodnie będziesz guru internetu i multimilionerem. A potem przychodzi życie i pyta, masz klientów czy tylko followersów, jeżeli w ogóle ich masz. Nie wiem jak wy, ale ja byłem już ekspertem od kilku trendów. Przez 2 tygodnie każdy. Krypto, NFT, Amazon, Allegro, ChatGPT, social selling, a nawet morsowanie. Każdy nowy hype wydaje się być złotym biletem do raju, a potem przychodzi poniedziałek i trzeba zapłacić rachunki. Pamiętam, jak kiedyś rzuciłem wszystko dla pewnego nowego modelu biznesowego, bo wszyscy o tym gadali. Pełen entuzjazm, nowy fanpage, logo, 2 posty i po miesiącu zero sprzedaży. Ale na Insta, drodzy, wyglądało to fenomenalnie. Wszystkim idzie, wszyscy o tym gadają, wszyscy są specjalistami, ekspertami od tego nowego, cudownego biznesu. Pogoń za trendami to choroba naszych czasów. Czujesz presję, musisz być pierwszy. Muszę być wszędzie, muszę być modny. A prawda jest taka, że większość tych trendów znika szybciej niż śnieg w lutym. Największy ból? Jak uświadomisz sobie, że zamiast budować coś długofalowo, jak powinno się budować biznes, to budujesz na piasku. Bo hejt przecież przeminie, a biznes zostanie. Rachunki też zostaną, pracownicy i smród po tym wszystkim. Followersi nie płacą, drodzy, rachunków. Lajki nie kupią ci obiadu i nie utrzymają twojej rodziny. Dziś, zanim rzucę się na jakikolwiek nowy trend, pytam siebie, czy to naprawdę pasuje do mojego biznesu? Czy da się na tym zarobić dłużej niż przez tydzień? Czy to nie jest tylko jakieś FOMO, że wszyscy już są, a ja zostaję w tyle? Drodzy, byłem już ekspertem od wszystkiego, a dziś wolę być specjalistą w tym, co daje mi kasę i radość, nawet jeśli nie jest to modne i nawet jeśli po drodze do tego celu, aby być tym ekspertem, osiągnę multum porażek, ale wiem, że jak wytrwam, wstanę odpowiednią ilość razy, to będę w tym dobry i zarobię na tym dobre pieniądze, bo to jest właściwie budowany biznes. A wy na jakim hejpie dzisiaj, możecie powiedzieć z własnego doświadczenia, działaliście? Jak się już nabraliście? Na co? A dziś z tego się śmiejecie. Dawajcie w komentarzach. Najlepsze historie trafiają na listę, oczywiście jak zawsze, jak nie budować biznesu. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale.